Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
No dzień dobry, witamy was w Phasmo w pełnym składzie. Jest Aga, Tomek i Maciek.
Jesteśmy intro!
Jesteśmy intro! Byłem pierwszy.
G2?
<laughs> G2 to za
Byłem pierwszy.
Subskrybujcie!
chwilę, Agnieszko, ale już możecie wbijać.
Byłem pierwszy.
Pamiętajcie też o łapkach, komentarzach, subskrypcjach.
Tararararara.
Świetnie, zmieściliśmy się w 30 sekund. Brawa dla was.
Jej!
<laughs>
Także moi drodzy, dzisiaj kolejny randomix z Phasmophobii w pełnym składzie. I cóż, mamy ducha, mamy Sandra Davis, która jest na farmhouse'ie, na
Sandra Davis. Uuu.
Jest alone.
Uuu.
profesjonalu, jest alone.
Aga.
I mamy zdjęcie ducha, motion sensor 10 Celsjuszy poniżej.
Aga. Aga.
Biorę aparat jakby co.
No to...
No nie masz na sobie.
A, czyli minik aparatu, dobra.
A.
No masz.
Nie, dobra, już.
No masz, weź sobie, ja sobie wezmę orby.
Jezus Maria, nie!
Kto?
Wojtek! To było szybkie.
Co ty zrobiłeś?
Jezus.
Kurde, <laughs> myślałem, że jest zamknięty, kliknąłem.
Brawo ty. Kamery wejdź, wojtusialkie.
To by było szybkie.
Albo kto tam chce?
<laughs> Jesus.
Kto chce? Bierzcie.
Ja mam standardowe set dla mnie.
Kto nie wziął?
Ja wziąłem aparat.
Ja wziąłem.
Chodź, Aga.
No.
No matko.
To był popłoch.
O Boże.
Słuchajcie, to był popłoch.
<laughs>
Wszyscy rzucili na te drzwi jak na karpia w Lidlu.
<laughs> Fuj.
Gdzie idziemy? <clears throat> A,
Nie wiem, ja na
Na dół, Aga, ho.
poszli na górę?
górę idę.
Dobra.
Jezu, drzwi się na odwrót otwarły.
Drzwi się na odwrót otwarły.
Aga, mam dla ciebie kapelusz i laleczka.
Aga! Tu jesteśmy my.
Mam Ouija.
O, Ouija.
Oho.
Butla z gazem, chodź.
<laughs>
Ej, światło nie ma.
Co?
Jest.
O.
Kto się bawi?
Kto się bawi?
Ja piej do te interesy.
Mam kostkę.
Jaką kostkę?
Masz kostkę? Super.
To fotkę i podnoś.
A, kość!
Cieszę się twoim szczęściem.
Jezu, Tomek, nie zajarzyłem, nie? Ja mówię, skąd ma kostkę do Chińczyka?
Co?
No taką do grania, wiecie.
Jak on?
Chyba dawno nie graliśmy w tą grę, naprawdę.
Boże.
Dawno, no.
Kostkę do Chińczyka w Phasmophobii.
Aż tydzień temu czy dwa?
Aaaa!
Dwa, dwa.
A! Weź, wypieprzaj!
Aha, czy jest na dole?
Serio?
Kuźwa!
Ej, słyszałem coś.
Ej,
Tomek.
Co ty mi suszysz, ty?
szuszy.
Kto już umarł?
No nikt, ale ona mi tak sapła.
O, piąteczka!
Gdzie ty jesteś?
Tu jest dzira
Piąteczka!
Jest piątka.
kampinowska. O, tam, tam, no.
Piąteczka!
Zrobię mi fotkę w ogóle.
Witamy, piąteczkę.
MFK piąteczka, dobrze.
Gdzie wy? Aha, kuchnia, tak?
Oj.
U, ale pijdoj na...
Jakaś dzierwa. Czekajcie.
Ale w kitchen nie, w kitchen jest 14.
Nie, nie ma jej w kuchni.
No to przechodziła tędy?
Mam zdjęcie ducha.
Ona chodzi po domu.
O kuiwa.
Tylko sobie żartujesz.
No, musimy znaleźć jej taki pokój.
O, o, o!
O, o!
Jezus.
Dotknęła pewnie, macie ufałkę?
Nie.
O!
Dotyka!
No, piątka. Zaświeć mi światło, Franco.
8, 8 tu jest.
Are you here?
Miło. Piąteczka. To ja wyskakuję z rzeczy, idę po stację.
Dziewiąteczka.
Are you here?
A gala aparat to ty weź, co ty?
Nie, no ja zawsze zostawiam, żeby mieć miejsce.
Are you here?
A.
Ja też.
Teraz ja wezmę te aparaty.
Are you here?
Bo tylko ona jest alone.
Are you here?
Aga, fajnie wyglądasz w tych jeansach.
W czym?
W tych jeansach.
<laughs> Ty jesteś człowiek.
Zboczeniec.
Are you here?
Ej, motion sensor.
Zboczeniec, mówię, że ładnie wygląda.
Och, dziękuję.
Ale temperatura. O nie no, oj, 8 jest.
Biorę motion sensora.
No jest 9, 8, tak różnie miga.
Wziąłeś książkę?
Mhm.
Aga, weź proszę UV.
No to tu jest chyba jej pokój, ten przy kuchni.
UV? Alright.
UV, bo ona dotykała, więc może akurat mamy ślad.
To ja idę po Ouija na górę.
Ja z motion sensor idę i z UV-ką.
Jesteś tutaj?
Wojtusialka, mam nadzieję, że wchodzisz po tych schodach.
Czy to jest twój pokój?
Tak.
Tak?
No.
Nic nie wykryto.
O, masz szczęście. No. <laughs> Rzucił puszką. Co za bitch.
Dałem znak, że jestem na górze.
No, super.
Aha, to musi być ciemno. Jesteś tutaj?
Słuchajcie, o ja pier, kurwa.
Czy to jest twój pokój?
Nie, nie mogę grać.
Yes!
To. Jak mam to postawić?
Ile masz lat?
Tomek, ona jest alone. Czemu ty gadasz jak... <laughs>
A to jest nieważne do tego.
Ej, czajcie, jakby się zapytać tego.
Czego?
Na przykład, jaką muzykę lubisz, że tam by Zenek leciał?
<laughs>
O mój Boże.
Oszalałem.
Małeś, tu, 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 cały świat.
Odkąd zobaczyłem ciebie,
How old are you?
Wojtek spytaj o Pokemona.
nie mogę jeść, nie mogę spać. Dzisiaj Gugę widzę w niebie.
76. O, czekajcie, właśnie.
No super.
Obok siedzi
Cio, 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 patrzcie, patrzcie.
Cicho.
niewinna.
What's your favorite Pokemon?
No cię widzę. O, jedzie.
Przesuwa. Jaki jest ulubiony Pokémon?
Nie wiem, co tu jest, nie wiem, co nam mówi w ogóle.
Pikachu?
Nie, to nie jest Pikachu.
Co za dziwne odgłosy.
What's your favorite Pokemon?
Poczekaj, patrzcie na litery.
<laughs> Kuźwa.
Co tam jest? Nie widzę.
K I
K.
<laughs> Się kuźwa.
Kitchen pewnie. Jest kitchen.
I.
<laughs> O, ja.
Jezu! Jezu!
O, i zamknęła.
Tak, ona mówi kitchen. No to dlaczego? A przecież miał być Pokémon.
To może w kitchen masz dać jej tą tabliczkę.
Mamy 7 stopni 8.
Kuchni?
No. W kuchni, w kuchni.
No.
No to może faktycznie ona tam jest.
Aga, czekaj. Aga, weź tą tabliczkę do kuchni.
Czemu? Ja nie mam miejsca.
To zrób sobie.
Motion sensor nam brakuje. Wzięliście?
Ale wisi w złym pomieszczeniu.
<clears throat>
Ile masz lat? Nic nie wykryto. Aga, wziąłeś tabliczkę czy nie?
Nie jeszcze.
A wzięliście na ślady?
UV?
Jakie ślady?
No, UV.
Aga miała wziąć UV, no.
Leży tu.
Wzięłaś czy nie?
No, leży tu, no.
Okay.
UV.
A tu, czekaj, ja wezmę, poczekaj.
Jaki jest twój ulubiony Pokémon?
<laughs>
A! No na pewno nie Hunt!
Hunt.
Jest taki Pokémon Hunt?
Może być Houndour, Hunter.
Kurde, zginąłem ostatnio przez Agę. No weź! Aga! Dziewojo, ty.
Nie wiedziałam, że idziesz za nami, czubku. Myślałam, że zostałeś na dole.
Ewentualnie zapytać się tego, jak w tym, w anime. Who is that Pokemon?
Chowajmy się. Zabij to interesy.
Ona chyba na górze jest.
Ja się boję. Aga.
Bądź po cichu.
Kucnij, a czy patrz na dół. Przytul mnie.
Jest.
Już.
Ty jesteś durny.
Co wy tu?
Ja piejduję, ty to jest.
Garnij kropkę.
Ale to jeszcze jest to, że ja z Maćkiem uciekam. Ja myślałam, że Tomek został na dole.
A ten za nami leci jak po prostu ślepy do sądu.
No ja nie wiedziałam, że idzie za nami.
Pilnuję swojego, Maćku, bo ty taki ci jakiś napalony jak jeżna, nie wiem co.
Ty tam pilnuj w Niemczech lepiej.
No.
Oho.
Weź se puszkę.
Oho, no i typowe kuźwa wasze te <laughs> rzeczy.
Masz.
A patrz, co Wojtek robi. O kurde. De! Co puka? Ty Franco! Jezu! Boże, bo jest hunt, ja pierdolę.
Dlaczego na mnie?
Pilnuj swojego, essen, pilnuj swojego.
To jest Banshee, ona zostawiła Maćka.
Kto zginął? Ej, zrobiłam jej zdjęcie.
Ej, to będzie Banshee, bo zostawiła Maćka obok, a poszła za mną.
Stoi tu. I jest ślad na książce.
W książce?
Dlaczego tak szybko zrobiło jej ten...
Zróbcie zdjęcie książki.
Mamy ghostwriting przy okazji.
No też mówię. Revenant Shade Oni.
Czyli czekajcie.
No, Banshee.
Boże.
Czyli co mamy? MF-kę?
MFK książkę, Tomek.
I książka.
Boże, ja wiecie co?
Sprawdzamy orby. Hunt.
O Boże, jest Ja zdążyłam wyjść, nie?
To jest Oni. Ja też. Maciek został.
Ale wiecie co było najgorsze? Najgorsze jest to, że ja nie wiedziałam, że jest hunt, a ona się pojawiła.
Ona w kuchni się respi i leci do Maćka. A nie, zawróciła.
Gdzie łazi?
Jest w kuchni.
Widzę ją, tą blierwę.
Wyszła z kuchni.
Wyszła z kuchni. Maciek, jesteś safe.
Boże.
Ty kuźwa gołębiarze, co jedna.
<laughs> Gołębie.
Ona tak głową tak...
Czekajcie, Oni Shade Revenant.
Poszła na górę, Maciek.
Oni Spirit Box.
Tak się boję.
Maciek, włączysz mi Kujię? Jak się skończy hunt, oczywiście.
Revenant. Fingerprinty. Shade Ghost Orby.
Były finger, czy nie? Nie było.
Nie wiem, nie widziałem. Trzeba będzie sprawdzić. Ale motion sensora dalej nie wykryło. Gdzie go postawiłeś?
Może jest źle postawiony.
Jaki jest twój ulubiony
No.
Dobra, już.
Pokémon?
Tomek jest... Poczekaj chwilę.
Już.
Nie patrz, czy mi działa.
Pogaście te światła.
I włącz mi Kujię, Maćku.
No, czemu nie działa?
A właśnie trzeba zacząć te. Ile mamy?
Włączyłem ci?
Nie.
Ja mam 3%, mamy za
No mało sanity.
Musicie zaświecić.
mało.
No, ale nie mogę jej włączyć.
Tabletę sobie wziąć.
Lewym przyciskiem myszy chyba.
No to... O, czekaj, włączyłem.
O, teraz. Dziękuję.
Macie, chodź po tabletę.
Maciek, wyłącz światło.
Masz 0.
Jaki jest twój ulubiony Pokémon?
Twój Pokémon.
O, bipło, bipło.
Ale nie zaliczyło, bo to Maciek przeszedł.
Aha.
Jaki jest twój wymarzony Pokémon?
Hunt.
O.
Hunt jest?
Mhm.
7? Czemu on pokazuje mi się?
Bo Maciek ma ten 3%, nie, 0.
73. Ile ludzi zabiłaś?
Tomek, nie używaj tej Ouija.
Boże, jak mi pukła!
A ja nie żyję.
Jak ja byłam na ganku, ja idę do tego, pijdoję. Ale mi
Jak
Ale chyba nie
pukła.
długo nie żyjesz?
będzie orbów. To jest za często. To jest chyba oni.
Ale bo Maciek ma zerowy sanity.
Aha.
Macie, gdzie ty się schowałeś?
Czekaj, też wezmę Pillsy.
Ona schodzi z góry. Kuźwa, przyszłaś po moich zwłokach. Prawie.
Ale impreza. Maciek, chodź po sanity, jak wyjdziesz.
Ona jest przy wyjściu.
O ile wyjdzie.
Znikła.
Dobra, wychodzę, wypieprzam stąd.
<clears throat> Gdzieś ty był?
Na strychu byłem.
A, aż za daleko?
No bo
Oh.
To nie
zwaliłem jej. W sensie, <laughs> Boże.
<laughs> Zwaliłem jej.
Okej.
Uciekłem.
No dobra, my tu na kamerach nic nie widzimy.
Maciek nie zdąży wyjść, bo się hunt włączy.
Hunt.
O, Boże.
I te interesy.
Ja muszę jeszcze je zażyć, bo ja tak nie mogę żyć.
How old are you?
Z tym Pokemonem coś nie tak jest.
Are you here? Away.
Away.
Mamy wszystko.
A co już z tym Pokemonem?
To mamy gadajkę.
Who's that Pokemon?
Oni. Oni, oni, oni.
Ej, patrz. Wojtek.
Who's that Pokemon?
Nie, favorite.
What's your favorite Pokemon?
Teraz.
Nie, dalej wychodzi Kitchen, więc... Ja nie wiem, nie pamiętam, co tam było z tym Pokemonem.
Już zrobiłem zdjęcie podłogi. Ech.
To da się postawić w przejściu?
Chodź jakiś, bo mamy wszystko zrobione, już możemy odjeżdżać.
A motion sensor.
Wszystko mamy.
Co to było?
Nie wiem, czy zaliczyło motion sensor.
Zaliczyło, wszystko zaliczyło.
Tak?
Mhm.
Szybko wychodzimy. O.
Czyli to było...
Oni, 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 oni,
A te
Spirit Box, tak?
oni, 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 oni.
trzecie co było? Spirit.
Spirit Box, EMF-ka i
Spirit box.
O Boże.
książka.
Dobrze, że nie mamy ten, bez bidolenia.
Czekajcie, wpisy.
<laughs>
He.
<laughs>
Na ten dom to by się przydał kredyt.
Nie, czemu nikt nie zrobił zdjęcia książki?
Jak to nie?
Zrobiłam.
Też zrobiłem.
A ja nie widzę z tym. Może jako interakcja jest.
A ja widzę, poczekaj, mam. Jest jako interaction.
No to chyba wsią.
Mamy ghosta, słuchajcie, wszystko mamy. No dobra, no to jedziemy. Także Wojtek, żegnaj się, bo będzie echo zaraz.
Tak. Tak, my się żegnamy, bo będzie echo, także bardzo serdecznie wam dziękujemy. To jest kolejny odcinek, w którym Tomek umarł.
Ta.
Jedni.
Tak, jako jedny, jak DBD, dokładnie.
Jak w DBD, taki Phasmophobia, także słuchajcie.
Także był Tomek,
Ja się dziwię, że on jeszcze w Pokemonach nie ginie.
No. Byłem.
była Aga i Maciek.
Byłam.
A my wam za dzisiaj dziękujemy.
Byłem. Jest.
Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. A na koniec zobaczycie, czy trafiliśmy z duchem. Także pa!
Tak. Pa.
Pa!
Aaaa.